Cześć, witajcie. Jest po godzinie ósmej. Dzień następny. Dzisiaj ma być słonecznie, także myślę, że troszkę przywalę z pracą. Przywalę? Hmm, znaczy, że postęp będzie duży. <laughs> O, także w dniu wczorajszym przygotowałem sobie już bloczki. Teraz tylko je murować. A jeszcze oczywiście sobie przywiążę najpierw w tych miejscach. Wczoraj jeszcze po pracy po osiemnastej byłem w sklepie na szybko. Sklepy budowlane są do dziewiętnastej i zakupiłem trochę tych prętów na słupki. No i sobie przywiążę w tych miejscach, gdzie, gdzie potrzeba. Jak tutaj, tutaj i tam, i tutaj. Bo potem po prostu nie będzie miejsca na dostęp. Także o takich rzeczach trzeba pamiętać, żeby potem gdzieś tam rękami w środku nie majtać niepotrzebnie. To nie jest jeszcze przymurowane, także dwa bloczki mogę ściągnąć. Także w pierwszej kolejności, poza kolejnością, przymocowanie prętów na słupki. Tu sobie obetnę gdzieś na dwa pięćdziesiąt. No tam może dwa, osiem, troszkę niżej niż, bo tutaj mam za wysoko. A nożycami próbowałem uciąć i tak było ciężko, żeby musiał zmienić tarczę i przyciąć yy, szlifierką kątową. Także zaczynamy zabawę. Pręty powsadzane na słupki. No ten tu wystaje <laughs> nieźle. Przyciąłem je tak na oko mniej więcej. No i teraz zacznę, ukręcę yy, zaprawę i zacznę jechać. No, drabinka niezbędna do wsadzania tych bloczków. Będzie gimnastyka.
O, także zgrywa mi się ładnie poziom pomiędzy bloczkami i idziemy dalej. To samo tutaj. Także teraz tylko puszczę linki i jadę z koksem.
No i się zrobiła osiemnasta. Ja gdzieś pojechałem trzy warstwy, przynajmniej na tej ścianie. W międzyczasie mi się skończyły bloczki, także skoczyłem do sklepu, przywiozłem sobie trzydzieści bloczków. A przy okazji wywiozłem trochę gruzu ziemi. Staram się, żeby kursy nie były puste, czyli na przykład jak jadę na zakupy, to od razu wywiozę gruz, tam trzy worki, trzy worki w cudzysłowie, bo to tak one nie są pełne, żebym mógł je wyrzucić szybko. No i potem jadę do magazynu i sobie od razu przywożę, także... Natomiast już mi się powoli piasek kończy, zostały mi dwa worki z dziesięciu tego, <laughs> tego drogiego, ekskluzywnego piasku. No i jutro trzeba będzie pojechać po piasek chyba, mi się wydaje, chociaż y, też mają być deszczowe dni w tym tygodniu znowu. No nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy, jak to pójdzie, ale ja już na dzisiaj kończę. Idzie jak idzie, po prostu ja staram się to w miarę prosto robić i jeżeli mam za mało zaprawy, no to ściągam bloczek, poprawiam i, i wolno mi to idzie. Koledzy z Rumunii, masoni, no to tam twierdzą, żeby, żeby kładli dwieście bloczków dziennie, nie? Ja tak kładę do czterdziestu pięćdziesięciu dziennie. Oczywiście zależy, no bo to jeszcze docinki i tak dalej. Generalnie nie ma się co spieszyć. Ważne, żeby było dobrze, żebym ja był zadowolony. To by było na tyle z relacji z budowy werandy.
e, dodatkowego pomieszczenia, jak kto woli. No, jeżeli chodzi o temat e, werand, to jeszcze zrobię osobny film i się wypowiem w tym temacie. A ja Was serdecznie pozdrawiam. Pozdrawiam, pa.